Polski Fundusz Rozwoju to grupa instytucji, których zadaniem jest dostarczanie finansowania, doradztwa dla przedsiębiorców, samorządów, inwestorów. Jesteśmy agentami rządowymi. Podobne banki bądź fundusze rozwoju działają w większości krajów na świecie i poprzez ich reformy w ostatnich latach w Polsce chcieliśmy zapewnić przede wszystkim polskim przedsiębiorcom równe wsparcie, jak mogą uzyskać ich konkurenci w Niem- konkurenci w Niemczech czy we Francji. Sprawne instytucje rozwoju występują w ponad stu pięćdziesięciu krajach na świecie. Taką największą instytucją, najbardziej znaną jest niemiecki Bank Rozwoju K F W, który powstał w ramach planu Marshalla odbudowy niemieckiej gospodarki po drugiej wojnie światowej stworzonej przez Amerykanów. Od tego czasu te instytucje rozwinęły się bardzo silnie w, we Francji, Włoszech, ale również w bardzo wielu innych krajach. Dostarczają one firmom ubezpieczenia handlowe, eksportowe, poprzez system bankowy dostarczają gwarancji po to, żeby poprawić dostępność kredytu, finansują ważne inwestycje infrastrukturalne bądź związane z transformacją energetyczną, angażują się w promowanie innowacji. Mogę powiedzieć, że w tej chwili w Polsce mamy instytucje rozwoju na takim poziomie, jakim one są w najbardziej rozwiniętych krajach zachodniej Europy. Instytucje nowoczesne i dysponujące podobną siłą finansową jak na tamtych rynkach, no właśnie po to, aby czy w takich trudnych chwilach jak pandemia, czy na co dzień polskie przedsiębiorstwa czy inwestorzy mogli liczyć na podobne wsparcie jak, jak ich konkurenci za granicą.